Chcesz się pochwalić.
Nie tylko.
No co jest jeszcze na overpassie?
Zesracie się, nie?
To coś ty tam znalazł w internetach.
Wszystko.
No ja pierdzielę.
Chuju.
No banujecie Miraża, to potem tak jest. Teraz się los odwraca.
No dobra, no.
<laughs> Ale mapki dzisiaj.
Za pociągiem incoming.
<laughs> Zobacz.
Jest, wyszedł. Wyszedł za pociągiem. Motorniczy.
Dobre info będzie.
Będzie dobrze. Nie no, w sumie. Będzie git. Rozgrzewka na Ancient, teraz tutaj.
Mi się train w CSGO nie podobał, natomiast tutaj ten jest uproszczony, jest lepszy. Jak znowu będę miał takie jazdy z pingiem, to ja resetuję internet.
Proszę mi pokazać, gdzie jest dog.
Chodź.
Tu jest dog. Dobra, znalazłem drogę do doga.
Tu, tak, tutaj jesteś w dogu.
Ja już się mapki nauczyłem. To mój nemezis, bo nie wiedziałem. Gramy! Let's do this.
Splitujemy do A. Ja z Kinią będziemy w mainie, reszta idzie do Ivy. Ivy jest tam daleko. Ja trzymam pakę. I pierwsze uderzenie idzie z Ivy i my z Kinią czekamy w mainie.
Dobra.
Jak wejdziecie na site, to my wchodzimy mainem.
Dobra.
To jest plan. Tak zrobimy, lecimy.
Tak zrobimy.
Poczekajmy sobie tutaj, Kinia. Pasywnie.
Mamy raszować Ivy?
Tak.
Go.
Jazda tam mocno.
Też.
Jedźcie, jedźcie do site'u. Do A.
Leży.
Dwójka gra.
Jeszcze jeden. Do site'u bardziej.
Chodź, chodź, Kinia.
Trzy osoby tu są.
Idziemy.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Chodź, chodź. Lecimy.
Halo?
Tutaj jest, tutaj.
Ostatni?
Ostatni.
No.
To w Ivy był. CT, CT bardziej.
O, tam, no co to, no.
Brawo.
Ale taktyczka, ale wjeździk. To mi się podoba.
Wyszło tak so. I teraz na drugą rundę wejdziemy sobie mainem, czyli tam, gdzie ja wchodziłem z Kinią, do A.
Ja zasmokuję kanapkę, czyli z lewej strony. A wy będziecie w prawo szli, tylko poczekajcie chwilę. Poczekajcie na flesze moje. Zaraz, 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 zaraz. Jazda! Teraz, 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 teraz. I do prawej, do prawej, do prawej.
Tak.
Prawo? Oj, trochę nie siadł.
Daleko, daleko.
Stój, stój. Plant przy pociągu.
Dog padł. Tyły!
Main.
Zabity.
Kon, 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 kon. No wyszedł mi, kuźwa mać!
Wyszedł! Brawo.
Nice. No i giciark.
A teraz pójdziemy do B.
Ale to im się w głowie normalnie pomiesza, rozumiesz? Zakręci im się w głowie.
Teraz pójdziemy do B na szybko jaskinią na makak lecimy. Pierwsi.
Dobra.
No, jak
Okej, zajebiście.
No, paka.
ja mam pierwsza lecieć, to chyba nie będę jechać.
No ale to wyrzuć po prostu z miejsca.
To nie. Dobrze jest.
Smokuję dalej, smokuję i lecimy dołem. Tutaj. Nie boimy się, jazda.
No i napalili.
Przestajcie, przestajcie. Po głowie, po głowie. Dobra.
Kłada.
O, uważaj. Uwaga, tyły. Brawo. <laughs> A, wyszło. Ojcie, kurde.
Nie wiem gdzie.
Jezu, kurwa. Wyszedł tutaj.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł!
No dostał.
Ocie, kurde.
Za sajtem stoi. Biało.
Dobra, na czas.
Biało.
Dobra, i tak zginę.
Nie giń.
O!
O.
Ale jajco.
No ale znalazł spocik.
Rzućcie coś. Dzięki.
Dobra, muszę lepiej tego smoka do kanapki rzucać. Dobrze, i teraz możecie sobie mapę popoznawać.
Daj do Ivy.
Smokuję kanapkę. Zacznę wam w maina. Bum.
O kurwa. Puszczaj.
O nie.
Smoke, smoke w Ivy.
W dogu jest, w dogu jest, w dogu jest.
Czekam, aż smoku padnie w Ivy.
Nie wiem, czy mnie widział, czy nie.
Tak. Myślę, że do doga poszli.
Come Ivy.
Dog jeden.
To jeszcze to nie ten.
W dogu jest.
Spawn, spawn, spawn.
Myślałem, że zginął.
Jeden do B uciekł.
Pakę biorę.
Main. Con. Con, con, con.
Idę.
Ja mam site zajęty, teoretycznie.
A w mainie może być?
Nie, chyba nie.
Dobra, idę. W dogu jeden. Nie, no jest blisko! Kurde, za czerwoną.
O kur...
Tu co on tu robi?
Kurde, no.
Dobra, Mikołaj, tak jak zawsze.
A, dzięki.
Dropnę jedną, forsujemy to.
Kurde. Kierownica. Idę w Ivy znowu.
Ej, sorry. Dog! W dogu jest.
AWP od Ivy.
W dogu będzie.
To jeszcze jeden jest.
Ivy AWP.
Kurde, szukam jakiejś broni, nie ma.
Ja też szukam broni.
Mi się nie...
Gold, gold, gold.
AWP miał, no nie?
Mhm.
Chyba.
Paka przed mainem.
No miał. Tak jest. O, przyszedł. Ale ziomeczek. Idę w maina.
Chciałem go do Ivy obejść. <laughs>
Właśnie on przyszedł do ciebie, to jest ciekawa taktyka.
O pace nie wiedział, wiesz? Smokuję kanapkę. Proszę.
Jest gdzieś tam.
Biało mam.
Przy pewnie będzie, tak zwykle.
Bom.
Zacznę sobie.
Dog, dog, dog.
Ivy padło.
Chodźmy. Elektryk. Go.
No jeszcze dog!
Idę Ivy.
Wyszedł. Idzie tutaj, na leży.
Dobra.
Jedna jest na
Cofnął chyba w side gdzieś.
Ale musi być obity coś, no nie wiem, nie uwierzę w to, że nie.
drugim sajcie.
Idę, idę. Od Ivy.
Kon.
Kon był, kon był. Kon zabity.
Tamten. Jest dog.
Dog, dog, dog! Dog, pali się.
No ale kurwa! Jest normalny. Kurwa, te palaki nic nie biją, se biegają przez nie jak ten.
Głośniej tego Polaka ludzi.
Jakby to nic nie było.
Force.
Tak jest.
Jezus Maria.
Zwierzak nas.
Dobra, teraz jedziecie tunelem do doga do A. A ja będę flashował wam.
Te dwie ostatnie puszowali.
Lećcie, lećcie.
Tu. I w prawo, w prawo, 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 prawo.
W prawo, w prawo, w prawo, tak. Flashuję wam. Raz. Dwa. Jazda, jazda, jazda.
No jeszcze.
Ale leży.
Jeszcze tam, co to jest? Ivy chyba.
Ivy, Awa.
Jeden jest B.
Kona łapie, tylko poczekaj.
Znajduję Awę. Ivy była Awa, ja ją gonię. Wyszedł, wyszedł! Wyszedł do ciebie! Zabite. Może być wszędzie.
Zasmokowałem pakę.
O, tam.
Przy pace. Wyszedł gdzieś tam. Side.
Ja.
<laughs> Po
Leżało.
więcej na razie szczęścia niż rozumu, ale wychodzi. No chaos.
Rzuć na ziemię broń. Wojtek.
A idę w Ivy.
Może puszcząć tam, może. Idę ci pomóc.
Smoke.
Okej, okej.
Jezus Maria.
Puszczaj tu.
Przy pociągu, przy pociągu.
Normalny.
Czerwonym pociągiem.
Ja trzymam smoka po prostu.
Jestem z tobą, Kinia. Brawo. Może być w dogu.
Palę Ivy.
No.
Ivy.
Ivy, Ivy jeden.
W dogu jeden.
Dokładnie.
Jeden w dogu.
Proszę Ivy, idę stąd.
Drugi nie wiem, ale jeden z dogu.
I przy Ivy. Musiał być.
Mam lagi. Dog, dog na dole, dog na dole, przy tobie, Wojtek.
Dog, dog, dog.
Brawo?
Ile stoi chyba, czy nie wiem?
Nie wiem. Dog czysty.
Maina patrzę z doga.
Isaac, patrz.
Tu jest. Przy pociągu.
Gdzie tu? Kurde.
Hell, hell, to jest hell.
Przy pociągu.
Skubany przy pociągu się znalazł.
Aż dwa info poszło przy pociągu w tej rundzie.
Nie, to jest dobre info, bo mówisz przy pociągu i patrzysz się dookoła.
Musisz uważać wtedy bardziej.
Tak. Przy pociągu to cały site.
W sumie. W sumie.
Nawet nie jeden, tylko drugi też. Idę w Ivy znowu.
Kanapkę smokuję. Flashuję.
Ty.
Do main jeden.
O, lepszy.
Jest gdzieś dog coś.
Ivy AWP.
Kurde.
Kuźwa, kliknął mnie teraz.
Na blisko.
No, co to za fart?
Main. Może widzieć pakę zaraz.
Akurat nie miałam kół, no.
Main jest jeszcze. To nie jest ten.
Gdzieś nie miałam tylko dostał, no.
To za drgnięcie.
No nie wiem, kurwa, w dupę się patrzy.
Teraz force.
Kurwa, z nimi się z kurwa kostką zlał.
On też taki brukowy.
Brudny, kurwa, śmieć. Nie wiem, proszę.
Mainem wyjedziemy? Mainem. Chodźcie mainem. Będę flashował raz. Wyjedźcie i do prawej, do prawej. Do prawej, tam do elektryka. Bum.
Za pociągiem.
Brawo. Brawo.
Dog, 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 dog!
Ivy.
Dog, dog, dog. Dog jeden. Patrzę doga.
Ivy AWP, Ivy AWP.
Dog zabity. I main będzie jeden. Main zabity, AWP Hell chyba? Hell albo Ivy.
Ta. Super.
Brawo.
Lecimy! Przyjmę, jak ktoś ma nadwyżkę. Nikt nie ma nadwyżki, dobra. Nie, masz, masz, bo ty nie będziesz miała.
Pomogę mu.
Lecimy, lecimy.
Przecież jesteś wyżej w tabeli ode mnie, co ty chcesz?
80. No
Awa, Awa, Awa! Kurde.
No masz, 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 kałacha, tak.
Mam biało.
A, kałach, a ty z tym
Do doga jeden.
Nice.
makiem masz.
Kurde.
Czekaj, bo nie chcę cię blokować.
Jeszcze prawa jest, jeszcze prawa.
Okej.
Pusznął B. Pusznął B.
Ale kierownica, o Boże.
Jestem taki chujowy dzisiaj.
Od doga może być jeden.
To prawda.
Nie wiedzą o Ivy. To będzie zaskoczenie.
Do side.
Tu gdzieś.
Elektryk, L, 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 L. I side. Side, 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 side. Uciekł w Ivy.
Ivy. Zabite. I ostatni mnie za...
Dog, dog!
Dog.
Kurde.
<clears throat> Ja wyjeżdżam o. Elektryk.
Awa i jeszcze coś.
Czeka.
Akurat aby nie miał. Ivy.
No kurde. Do maina. Wziął sobie pewnie kałacha czy coś.
Main jeden. Jeden.
Kon.
Nie wiedzą po co.
Szkubańce, no.
Uwaga, main.
Do doga coś chyba.
Patrzę.
Znaczy nawet B jakby może być.
Uważaj B.
B chyba.
Dog może być zaraz.
B, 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 B.
Dużo, dużo, dużo! Wyszli! Kurde, Wojtek, jak ty.
No jeden jest przy...
No plant B.
Nie mam internetu, no to. Heaven był jeden. W sensie tutaj, tak.
Idę heaven, idę w heaven.
Wszystkich pozabijasz tego chyba.
Do schodów. Do schodów poszedł jeden.
No nie no, kurde, pod side, no nie wiem.
On... Moje zakrzywiane.
Zjadę tunel.
Tak, ja flashnę. Tylko że ten flash jest tylko na wyjście z tunelu, nie jest na to, co z prawej. Nie umiem takiego flasha.
Teraz i tak zajebisty.
Żeby było jeszcze dalej z prawej. Idź po morda. Leci! Bum.
Nie, no ja nic nie widzę, kuźwa, ja nie wiem.
Kurde?
Więcej.
Dużo ich tam.
No trzech. Trzech.
To jest B.
Paku. To. A nie, paka B, przepraszam.
No, na side. Backside. It's okay.
Palę main.
O, nagle trójkę gramy?
Właśnie widzę.
Nie widziałem maina. Jest smoke przed mainem.
B coś. B, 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 B. B plant, B plant.
W mainie będzie jeden. Uważaj.
Smoke.
Jeden góra.
Można przejść przez niego, moim zdaniem. Jest git.
Jeden góra.
Góra zabita.
Za jedynką.
Przy Tomasie. Przy Tomasie jeden.
Tomi, Tomi, Tomi.
Dobra, default patrz.
I też jeden tu. Nie mam kita.
Jest, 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 jest.
Od
Trzymam.
drugiej strony.
Nice.
Nie ma. Nie ma, nie ma.
Nie, bez czasu. Promorda ma kita.
No kurde.
Ale jajcy.
Wydawało mi się, że kupowałem ją. Co to by?
Nako.
Tu na biegu.
Do B, do B, do B! Jeden do B. Dobra, dobra. Jeszcze dwóch. Paka, paka B, paka na sajcie na B. Dwóch wyszło.
Ja on dostaje w nogach, dostaje.
Ale on ma...
Jeden za będzie.
Nic nie dostaje, kuźwa.
Kurwa sobie wychodzą tu B. Zawodnicy.
Zagram z tobą B.
O.
No.
Same shit chyba. Flashuję w to.
Dobra.
Czekaj. No niesamowite to jest, kurde, main!
Paka, paka A, paka A.
Spojrzałam się na mapę akurat.
No.
Heaven jeden, no.
Jak ja go nie zabiłam?
Jedno eko w sumie.
Możemy zagrać.
No wyszedł, kurde!
Wyszedł.
Main dog! Stoi w tym palaku i się nie jara.
Jest to.
Ci, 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 ci. Góra jeden. P. Dog.
No kurwa. Czułem, że tu spotkam akurat.
Skin do noża mi zniknął.
O.
Co jest, kuźwa?
Usunęli noże.
Normalnie.
Jeszcze jeden wyszedł!
Pakę.
Paka jest na A.
Pociągiem.
Uwaga, dog. Paka jest przy elektryku. Dobry smok.
Tak już.
Jeden do Ivy biegnie. Albo cofa z Ivy.
No dog jest, kuźwa, no o co chodzi?
Dog!
Proszę w to.
Dzięki.
Kurwa, no.
Plecy.
Ja pierdolę.
Paka bliżej A. Ivy. Lub Hell.
No.
Kurde. Jezu, wszystko mi się stra w tej połowie.
Zajebisty fleszyk, Wojtek.
Chuja by to zmienił tam.
Właśnie nie wiem, co ty zrobiłeś tam, Wojtek.
Zresztą.
Mhm. Jakbyś czasem tak spojrzał, gdzie są koledzy, to byłoby dobrze.
Koledzy jakby reagowali na komendy, też by było dobrze. O, widzisz.
Chyba jest na komendę.
No w sensie, że no jak mówię, że flashuję, to się można odwrócić.
Dobra.
Jeszcze w doga fleszujesz, a nie w mi kurwa w mordę!
Dużo, dużo ich.
B.
Dobra, no, dobra raczej.
B.
Nazi ma kita.
No ja pierdzielę!
Ja pierdolę.
No, co to jest? Ja pierdzielę.
A, GG.
Nie da się wygrać.
Świetnie gra,
To nie jest normalne.